Co to jest za statuetka?
Jest to statuetka Wiktorii, bogini zwycięstwa, znaku jakości przedsiębiorców.
W naszym studio pan Waldemar Piórek, prezes Warszawskiej Izby Przedsiębiorców. Witam uprzejmie.
Witam, witam Państwa.
Zanim wrócimy do statuetki, proponuję dwa zdania o samej Izbie. Organizacja regionalna, skupiająca przedsiębiorców o jakim charakterze?
Warszawska Izba Przedsiębiorców powstała na skutek połączenia się stowarzyszeń dzielnicowych w Warszawie. Zrzeszamy ponad 3000 podmiotów gospodarczych, są to firmy małe, średnie i duże, o profilu handlowym i usługowym.
I działacie w strukturze Naczelnej Rady Zrzeszeń Handlu i Usług.
Tak, jesteśmy członkiem Naczelnej Rady Zrzeszeń Handlu i Usług, która jest najstarszą organizacją zawodowego samorządu gospodarczego w Polsce.
Wszystko jasne. Wracamy wobec tego do statuetki. Znak jakości przedsiębiorców wywodzi się z warszawskiego i mazowieckiego znaku.
Tak, 14 lat temu, kiedy obejmowałem prezesurę wtedy Warszawskiej Izby Handlu Detalicznego i Usług, zaistniała potrzeba zorganizowania konkursu dla przedsiębiorców, którzy są zrzeszeni w tej izbie. Już pierwsze spotkanie kapituły potwierdziło, że to nie może być tylko konkurs dla członków izby, to musi być konkurs otwarty na szerokie spektrum Warszawy.
A Izba jest tylko zaczynem i organizatorem.
Izba jest tylko zaczynem organizatorem. Później Izba przekształciła się w Warszawską Izbę Przedsiębiorców i ona jest kontynuatorem tej idei poprzedniej Izby. Natomiast członkami Warszawskiej Izby Przedsiębiorców nie muszą być tylko członkowie Warszawy i Mazowsza. Mamy formułę szeroką, nazwa VIP różnie czytana może spowodować, że przełączają się do nas również firmy z Polski. Tak jest.
Tym niemniej warszawski znak jakości, nieźle osadzony zresztą w świadomości warszawskiej, miał charakter lokalny i tego wam było za mało.
Miał charakter lokalny. W zeszłym roku nominowaliśmy firmę spoza regionu województwa mazowieckiego, z warmińsko-mazurskiego. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i że ta nasza próba wyjścia spoza regionu jest próbą trafioną.
Ale to chodziło już od dawna. Takie.
Tak, to chodziło już od dawno. W ogóle Wiktoria dała przydomek temu konkursowi 4 lata temu. Urodziła mi się wnuczka, Wiktoria, i właśnie pomyśleliśmy, że Wiktoria, Warszawski Znak Jakości i Wiktoria, Mazowiecki Znak Jakości będzie rzeczą fajną. W tej chwili Wiktoria, Znak Jakości Przedsiębiorców jest Wiktorią ogólnopolską.
Od tego roku, pierwsza edycja.
Tak, od tego roku.
Jak to jest w harmonogramie?
Harmonogram jest tak, że organizatorzy oraz samorząd terytorialny i samorząd gospodarczy mają prawo nominować firmy do konkursu.
Zwrócimy się do samorządu terytorialnego, samorządu gospodarczego oczywiście mamy kontakty, żeby wytypował na swoim rejonie firmy, które są aktywne, które uważa, że są godne. My do tych firm wyślemy nominacje oraz poprosimy o przygotowanie pewnych materiałów, które są obligo w konkursie.
Kiedy to się będzie działo? Kiedy początek?
Chcemy rozpocząć od września, natomiast w tej chwili konkurs ma patronaty lokalne, tak jak miał do tej pory pan prezydent miasta stołecznego Warszawy, wojewodę mazowieckiego i marszałka województwa mazowieckiego. Wystąpiliśmy o patronaty do pana prezydenta Komorowskiego, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej oraz do ministra gospodarki.
No to ja teraz panu trochę dziurę w brzuchu powiercę. A właściwie po co? Jest tych konkursów, statuetek, nagród bez liku.
Oczywiście jest ten konkurs bez liku, ale ten jest jedyny. Ten konkurs pozwala startować zarówno dużym i małym firmom. Wszystko zależy od ich pomysłowości. Regulamin konkursu jest tak rozpisany, że właśnie i małe, i duże firmy mogą ze sobą rywalizować, bo wszystko zależy od tego, jak są umiejscowione w danym otoczeniu, czy są postrzegane tylko przez pryzmat swojej działalności gospodarczej, albo czy dają coś więcej.
Kategorii w konkursie jest kilkanaście. Firmy są pogrupowane według klasyfikacji gusowskiej, mówiąc najprościej, nieco zgrupowanej. Nie przeczytamy tu wszystkich. Strona internetowa niesie wszystkie informacje. Jaki adres ma ta strona?
Na stronie internetowej wiktoria.pl.pl przedsiębiorcy znajdą wszystkie informacje o tym konkursie. Staramy się, żeby jedna z rozgłośni ogólnopolskich również nagłośniła ten konkurs. Może nie będę mówił w tej chwili jaka, natomiast spot reklamowy będzie brzmiał mniej więcej: zdobądź rekomendacje Twojego samorządu gospodarczego lub terytorialnego, bo one mają prawo. Natomiast rzeczą bardzo ważną w tym konkursie jest to, że firmy mają możliwość uzyskania certyfikatu wiarygodności finansowej. Ja może ten certyfikat pokażę.
Może nam się uda to pokazać. O.
Jest to certyfikat, który
Jaki on ma formalny wymiar?
to jest jedyny certyfikat, który sprawdza przedsiębiorstwa w trzech jakby płaszczyznach. W Biurze Informacji Gospodarczej, w Biurze Informacji Kredytowej i w Związku Banków Polskich. Infomonitor jest to jedna z największych firm, które zajmują się sprawdzeniem wiarygodności partnerów biznesowych.
Każda z firm zgłoszonych zostanie prześwietlona.
To znaczy tak, to nie jest wymóg formalny, natomiast są za to dodatkowe punkty, one mogą spowodować, że w klasyfikacji ta firma będzie awansowała wysoko.
Taka głębsza filozofia tego turnieju, no jest to turniej z nagrodami na końcu. W jakich aspektach one będą oceniane, na jakich poziomach?
Zasada główna konkursu to jest etyka i rzetelne wykonywanie działalności gospodarczej. Ale chcemy firmy sprawdzić, czy Są wiarygodne do państwa, czy wywiązują się z tych podstawowych obowiązków jak ZUS, Urząd Skarbowy.
To fajnie brzmi. Nie?
Chcę zobaczyć, czy mają...
To tak łatwo brzmi, ale tutaj jeden pracownik, który jest poirytowany i rozsyła pisma, że mu pracodawca coś tam kiedyś nie załatwił.
Panie doktorze, no nie ma tu miejsca i czasu, żebyśmy opowiadali, bo ta historia tego konkursu jest bardzo barwna, bo rozpoczynaliśmy w ogóle od tego, że mieszkańcy Warszawy głosowali na swoje ulubione filmy. Przychodziło ponad 60-70 tysięcy kuponów.
Jeszcze drogą pocztową, kiedy trzeba było iść na pocztę, znaczek poślinić, tak?
Jeszcze drogą pocztową. W tej chwili internet, tak, internet w tej chwili nam umożliwia bardzo fajne komunikowanie się. Ale wracając do meritum, czyli tak, w stosunku do państwa w porządku, ok, w stosunku do partnerów handlowych, firm współpracujących i klientów. I aspekt trzeci, czy firma w miejscu, gdzie działa, jest znana, aktywna społecznie, czy ma po prostu serce.
Ciekawa rzecz, zwłaszcza dla firm nieco mniejszych, dla tych, na których konkurs typu, nie wiem, teraz Polska jest poza zasięgiem.
Konkurs Teraz Polska rządzi się innymi zasadami. Firmy muszą wnosić sporo opłaty, żeby można było je klasyfikować. Myśmy przez 13 lat nie pobierali od przedsiębiorców żadnych opłat. W tym roku są to dwie opłaty, one są niezbyt wysokie, ale pozwalają one zrobić ten konkurs z rozmachem. Ja chciałbym, żeby kiedyś to usłyszałem na antenie, bo tak usłyszałem, że pana konkurs to jest taki mini Teraz Polska. Ja się uważam, że to teraz nie jest mini Teraz Polska, tylko teraz jest to WIKTORIA, znak jakości polskich przedsiębiorców, a WIKTORIA jest boginią zwycięstwa. To bardzo firmy nobilituje.
Panie prezesie, to jest bardzo ciekawe środowisko, te nieduże firmy działające w skali gminnej, no jak już powiatowej, to ona już jest średnia, a nie mała. Bardzo często firmy rodzinne, one są trochę zamknięte, one niechętnie się uspołeczniają, żeby to w skrócie tak nazwać. Jeżeli taka firma dokonuje jakiejś działalności prospołecznej, to ona nie lubi o tym mówić, to z reguły załatwia jedną konkretną sprawę dla, nie wiem, jednego potrzebującego. Rzadko wypływają na powierzchnię.
I tu się z panem nie zgodzę. Otóż wiele firm, nawet małych, nie zdawało sobie sprawy z tego, że posiada duży potencjał w sobie. Że jak zbierze te dokumenty w określony sposób, to z tego wyjdzie bardzo ciekawa książka. Nawet takiej małej firmy, bo małe firmy...
Tam, gdzie pokolenia się...
Dokładnie, dokładnie. Ja powiem tak, firma rodzinna to jest rdzeń gospodarki i myślę, że one tutaj też bardzo dobrze zaistnieją.
I to jest generalny wniosek, wakacje na przemyślenie sprawy, czy już jesienią startować po Wiktorię, Znak Jakości Przedsiębiorców.
Ja namawiam, bo warto.
Strona internetowa.
Wiktoria.pl.pl, pisane razem przez W.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję uprzejmie.